Jesteśmy dzisiaj w gospodarstwie państwa Nykiel, gdzie firma BAYER będzie prezentowała między innymi nowe odmiany kukurydzy. Gospodarstwo państwa Nykiel to wielopokoleniowe gospodarstwo o powierzchni stu hektarów.
Szanowni Państwo, w obecnym sezonie wegetacyjnym, podobnie jak w poprzednich dwóch, koszty suszenia ziarna kukurydzy będą odgrywały bardzo dużą rolę w całkowitej opłacalności tej uprawy. Dlatego przy wykorzystaniu kukurydzy na ziarno powinniśmy poszukiwać takich produktów, których oprócz bardzo wysokich plonów charakteryzują się również względnie niską wilgotnością ziarna w czasie zbioru, właśnie po to, aby, aby w sposób widoczny obniżyć koszty suszenia. Jedną z tego typu odmian jest odmiana D K C trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt pięć, odmiana, która należy do grupy średnio wczesnej, ale charakteryzuje się bardzo wysokim potencjałem plonowania i to, co jest z tym powiązane, że charakteryzuje się również wyjątkowo niską wilgotnością ziarna w czasie zbioru. Mamy więc tutaj bardzo korzystny ekonomicznie stosunek wysokiego plonu do niskiej wilgotności ziarna w czasie zbioru. Mamy tutaj właśnie efekt dry down, który polega na tym szybkim zrzucie wody w końcowej fazie dojrzewania. Jest to odmiana o ziarnie typu dent. Ułożenie koszulek okrywających kolby jest luźne. Po prostu ta odmiana szybko zrzuca wodę w końcowej fazie dojrzewania. Dzięki temu uzyskuje wyższy, wysoki plon względnie wcześniej niż inne produkty. Podobną odmianą od odmiany D K C trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt pięć jest również odmiana D K C trzydzieści osiem osiemdziesiąt osiem. Jest to produkt nieco późniejszy. Tutaj już mamy F A O dwieście siedemdziesiąt, czyli odmiana ta należy już do grupy średnio późnej. Charakteryzuje się wyraźnie wyższym potencjałem plonowania niż D K C trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt pięć, ale również bardzo dobrym i bardzo korzystnym stosunkiem wysokiego plonu ziarna do niskiej wilgotności ziarna w czasie zbioru. Według nas w obecnym sezonie wegetacyjnym odmiany właśnie należące do, do tego przedziału wczesności F A O dwieście siedemdziesiąt prawdopodobnie okażą się, naj, się najlepszym wyborem, najlepszą decyzją z punktu widzenia ekonomicznej opłacalności produkcji, ponieważ z późniejszych odmian prawdopodobnie możemy uzyskać nieco wyższe plony, ale odbędzie się to kosztem wyraźnie póź-, późniejszego terminu zbioru i wyraźnie wyższej wilgotności ziarna w czasie zbioru, co sprawi, że te koszty suszenia będą dużo większe. Dlatego spodziewamy się, że właśnie odmiany typu trzydzieści osiem osiemdziesiąt osiem po raz kolejny okażą się najlepszym wyborem, jeżeli chodzi o kukurydzę na ziarno.